Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Przyszedł czas na śniadanko.
Tak, właśnie skończyłam robić.
Tylko że u nas śniadanko to jest wiadomo, której no.
No, skończyłam robić zdjęcia. I będzie dzisiaj u nas takie śniadanko. Oczywiście ja zjem taką o malutką kromeczkę, bo ja wiadomo, takiego słodkiego aż nie mogę. No, ty zjesz troszkę więcej, bo ty, ba- ty bardziej możesz niż ja. Ale powiem wam, że no, no wyszedł świetny. Świetny, fajny. A jak pachnie? Nie będę łamać, bo później nie, nie ma jak kromki posmarować chleba.
Mhm. No to musisz mi dać spróbować.
Czekaj, dam ci. Jedno jest marmolada, jest z mango. To jest, oj, oj, oj. To jest z tego, z mango. Zobacz. Ale masz buźkę. <laughs> A to jest ta e, z wiśni.
Pycha.
No dlatego się mówię. To, słuchajcie, taką kromeczkę chleba i dla dzieci nutellę, albo właśnie jakąś, jakiś dżemik z własnej roboty, powidła, to są śliwkowe. Ej, śliwkowe, Boże. Wiśniowe. Wisienki. Normalnie wisienki. I co?
Mhm.
Mm, pycha. Uwielbiam wiśnie i mango. I co?
Pyszny.
Pyszne.
Pyszny chlebek.
No.
Także my zjadamy, pijemy kawkę i wyruszamy gdzieś na jakiś czas.
Tak. Tak, wyruszamy.
No i tak jak mówiliśmy, wyruszamy w pewne miejsce.
Tak.
<coughs> Majcia prykła. Dziwny kolor, nie?
No. On się w ogóle nie błyszczał, taki matowy.
No, taki matowy niebieski ciemny. Fioletowy, granatowy.
Granat taki. Jedziemy, zobaczymy co tam.
O, Majcia już plumka.
Wiesz, to niby jest tak ciepło, to taka pogoda taka zdradliwa.
No, bo to marzec.
No. Zdradliwa pogoda. Można się jeszcze na... jeszcze prze, przeziębić. Ja kurtki nie brałam, ale... Ale też długo nie będziemy.
No. Dzisiaj taki rekonesans.
Tak. Sprawdzimy.
Jak wam się podoba chlebek, powiedzcie.
Podobać może mi się podoba, tylko muszą jeszcze, żeby jeszcze mogli spróbować. O. Widzisz, jakby tak można było przez monitor, to bym pokroiła w takie malutkie kwadraciki i, i każdy by spróbował troszeczkę.
No, a my? No.
Ale jeszcze tego nie wymyślili.
Aha, miałem mówić coś o telefonie, bo pytacie, że może kupić, nie kupić. My kupiliśmy, bo potrzebowaliśmy na już.
Tak, no bo się zepsuł i
No i ten model jest, ale za tydzień, czy tam półtora, wejdzie nowszy model A pięćdziesiąt sześć. Tylko że on jest trochę droższy, dwieście chyba pięćdziesiąt złotych, nowszy model. Tylko on ma wszystkie podzespoły praktycznie to samo, troszkę mocniejszy procesor, ale jest jeden minus. Nie można rozszerzyć pamięci, bo nie da rady wsadzić dodatkowej karty pamięci. On po prostu nie ma. Nie wiadomo dlaczego, nie?
to zależy, widzisz, kto do czego potrzebuje telefon.
No.
My potrzebowaliśmy z kartą pamięci dużą, no bo my nagrywamy.
Dużą.
Jeżeli ktoś nie nagrywa, tylko używa Artek do dzwonienia, no to nie jest mu to takie potrzebne.
No. No ale ten nowy model też ma dużą pamięć, dwieście pięćdziesiąt sześć giga, nie?
Ale mówię, no wszystko zależy, do czego komu jest telefon potrzebny.
No.
Ale co do nagrywania filmu, czy jak na przykład chcecie zacząć nagrywać filmy na YouTubie, no to ten model jest ekstra.
Tak, bo on super zdjęcia robi, filmy, wszystko.
Tak.
Maja, zaraz, zaraz. No, słyszycie śpiewaczkę, artystkę naszą? No, to musicie posłuchać, jak śpiewa. Ojej. O, i czerwone. Co tam Becia szaleje?
Słuchajcie, u nas na działce to co? Mech? Nie chodź, patrz, jakie dziury robisz, bo jest jeszcze mokro.
No.
Słuchajcie, mech i tak, me, no mech i glina, to to u nas jest na porządku dziennym.
Opanował wszystko. I Majcia.
I co roku sypiemy antymech, yy, wapno, to nic nie daje.
No.
Po prostu glina trzyma wilgoć.
No, wszystko trochę gałęzi żeśmy poukładali.
Ale tak, ale są sąsiedzi, robią grilla czy coś, to nie będziemy, nie będziemy, tak, nie będziemy robić ogniska
No, sąsiedzi grilla robią. Nie będziemy nic palić.
w tygodniu.
Tak jest.
Pójdziemy, weźmiemy kiełbaski, zrobimy sobie.
Trochę nam zeszło, ale żeśmy trochę porobili. Słoneczko jest, zachodzi.
Już zachodzi.
Patrzcie na naszego orzecha, jak szaleje.
Leszczyna ładnie.
A, kto ma leszczynę, To niech powie, czy te
Takie jakby wilki to wygląda, czy to... O,
takie jakby wilki, one nie mają nic na sobie.
czy to wyciąć?
Czy to mamy wyciąć, czy nie?
Bo ja bym to wycięła.
Ja bym to też wyciął wszystko dookoła, zostawił te grube.
No i dlatego się pytamy teraz, póki jeszcze ten, żeby to...
Póki jeszcze soków nie puściło całkiem.
Tak. Czy to wyciąć?
No. Ale już krzaczki mają pączki. No, koniec oglądania, bo zaczęła grać muzyka. No. Nasza Fruzia sobie leży.
No, Fruzia leży. Czekaj. Tutaj ten.
Tu posadziłem czosnek i zaczyna kiełkować, ale nie zobaczycie, bo jeszcze takie ma malutkie są. Co nie?
No.
Ale jest fajnie.
Patrzę, bo tu mam jeszcze nasiona.
Becia ma jeszcze jakieś nasiona przyniosła. Tak, Fruzia? Fruzia? Fruzia nie chce gadać ze mną. Zachód słońca. No, Becia szaleje w swojej skrzynce. Patrzcie, cebula nam puszcza. <laughs>
Ale to ja wy... ten.
No.
To, to zostało po prostu gdzieś i...
Gdzie niegdzie została.
Ja to, no, no, świeżą Artek posadzę, bo to nie ma co. Ona w tamtym roku nie wyrosła, to w tym roku wyrośnie. Jakieś badyle takie. O. Dobra.
No i pokaż Beciu, jaki kupiłaś czosnek. Patrzcie.
Słuchajcie, kupiłam taki, że zaczyna rosnąć, więc ja mówię, wezmę tą główkę, posadzę, zobaczę, czy coś wyjdzie, czy nie, to...
Widzicie? Co nie?
No, to się zobaczy.
A tam jakieś dziwne roślinki nam porosły. Wiecie co, dwa dni i mamy zrobione wszystko.
Jeszcze jutro.
Aż się chce żyć, jak jest taka pogoda, nie?
Tak. I się pow... powbija, jutro jeszcze zrobimy resztę.
Tak, powiem wam, że pączki już są wszędzie. Nawet na borówkach są już malutkie pączki. Czereśnia ma pączki.
No, trochę porobiliśmy.
Tak.
Jedziemy do domu.
Dobry.
Dobry. Ale nas ktoś uraczył, nie?
Tak, znaczy my na,
Wiesz co, ci ludzie są... Wiecie co?
na całej ulicy
Na całej ulicy ktoś pozostawiał opony zużyte.
opony. I to tych opon jest, słuchajcie, tak lekko dwadzieścia.
No około dwudziestu opon. Co rok można oddać cztery na PSZOK. Za darmo.
Cztery, tak. Każdy może oddać co roku po cztery opony za darmo na PSZOK. Nie, trzeba...
Nie, trzeba wywalić na drodze.
Tak.
A żeby on rozwolnienia dostał.
No.
Przez tydzień. No jak tak można?
Jestem w szoku.
W rowie pełno ciuchów jakichś wywalonych.
Tak, wywalonych opon.
Opon, ciuchów, ja nie wiem jak to porządek się robi, to się wywala na drogę. Tam gdzie nie ma kamer, nie?
No, tam gdzie nie ma kamer.
Ach, szkoda gadać.
Nie wiem, my, my od razu jak coś potem, to my na PSZOK wy, wy, wyrzucamy, bo można cztery oponu, tak, za darmo, cztery opony rocznie można oddać.
Wszystko można wywieźć, no. Raz w roku, no.
Raz w roku. A nawet jeżeli macie więcej, idźcie do sąsiada, który ten ma samochód, a w tym roku nie będzie wyrzucał opon, to on za was, dla was wyrzuci.
No, to też oddaj.
To naprawdę to można sobie zorganizować, bo przecież nikt co roku nie wymienia opon w samochodzie.
No.
Idź do są-, tak samo na przykład jak, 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 jak jest z tym, z gruzem, tak? Każdy może metr sześcienny gruzu. Ale ludzie nie, jak jest więcej, to w worki i do lasu. Po co? Zapytaj się sąsiada, czy będzie robił remont. Nie będzie robił, to niech za ciebie odda. A za dziesięć lat on będzie robił obie-, o remont, to ty za nie, to on za, to ty weźmiesz na siebie metr sześcienny gruzu.
Tak jest.
Bo przecież nikt codziennie nie remontuje, tak samo jak nikt codziennie opon nie wyrzuca. Naprawdę, wystarczy mieć tylko dobrych sąsiadów i, i można ten problem rozwiązać.
Tak jest.
Mm. Ale nie wiem, to podejrzewam, Artek, że te opony to chyba, wiesz co, to chyba jakieś takie, nie wiem, no takie te chyba wulkanizacje, warsztaty jakieś, czy coś, no bo, no bo kto, no, no kto by, no ty byś miał dwadzieścia opon? I to wiesz, i to, tak, i to każda, widziałaś, każda praktycznie inna, to, to nie jest tak, że, że to były, wiesz, typowo cztery opony z jednego samochodu.
No, to ktoś to zmienia.
Jakieś poprzecinane, co nie, te opony.
No.
Tyle opon, normalnie szok.
Ach, szkoda gadać.
Szkoda gad-, no, szkoda gadać.
Co tu, Becia, robisz dla nas?
Nie wiem, czy wy coś takiego jedliście kiedyś? To jest makaron, który mi został z rosołu. Do tego dam troszkę takiego własnego smalcu. Dwie takie malutkie kiełbaski śląskie i podsmażam na tym makaron. My to bardzo lubimy, co nie? Tylko makaron trzeba tak troszkę y, fajnie podsmażyć.
Mhm.
Tu od razu tak podpiec.
Podpiec, no. Żeby był taki fest upieczony, zesmażony, wszystko jedno.
Tak. Tu, tak, ponieważ już właśnie nie mam takiego smaluszku. O. Podsmażam y, ten, słoninkę, ale tu są co, trzy rodzaje, co nie? Jedna słoninka była z pieprzem, jedna była z papryką, a druga była ta taka, co kupujemy w Aldiku, co nie?
Mhm.
Wędzona de- dębowa. O, ale i to jest mój sposób, ta słoninka musi na bardzo malutkim ogniu trzy cztery godziny. Wtedy nie spali się i będzie... W... Nie spali się, nie trzeba pilnować, nie, e, jak to się nazywa? E, ta słoninka będzie taka, że będzie się w ustach rozpływać.
No.
Tylko że trzeba właśnie powoli. A no właśnie nie czują, szkoda.
Czujecie ten zapach? A, miałem wam mówić o tych kartach.
No, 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 no.
No, no. Kupiłem na AliExpress dwie karty pamięci. I to nie są jakieś tam najgorsze made in coś, bo to jest Xiaomi. A te aparaty telefoniczne są normalnie w każdym markecie sprzedawane. W markecie, w dużych sklepach, sieciach. No i karty działają, fajnie nagrywają. Cena jest obłędna według mnie, bo w sklepach są dużo droższe takie karty i rzadko się spotyka dwa terabajty.
Dobrze, a teraz powiedz o kartach wędkarskich.
Nie, to nie, nie, nie trzeba.
No. Nie trzeba. Co, Becia gdzieś schowała?
Wiecie, gdzie były karty wędkarskie nasze, co szukaliśmy? W życiu nie zgadniecie. W mojej torbie wędkarskiej w pudełku. Mi się coś przyśniło. Przyznaję się, ubzdurałem sobie, że leżały na wierzchu koło telewizora.
I Becia schowała.
A to leżały moje dokumenty.
I że niby...
Dokumenty wsadziłem w kieszeń i poszłem, no. I Becia schowała.
A że... Tak, a wy mnie oskarżałeś, że ja schowałam.
No.
No, widzicie?
To były pomówienia.
Sta- starość nie radość.
No, Alzheimer.
No. Dobra, zaraz będziemy zajadać.
Widzicie, jak Becia grzebie w tym? W kluskach?
Ale będą pyszne. Jezu, no tak ładnie pachnie.
Przypomniałem sobie, co chciałem. Dlatego wróciłem do tego, do makaronu. Wiecie co? Powiecie nam, kiedy wysadzać yy, arbuzy.
Bo mi się zdaje, że już. A znaczy ty mówisz, że już, a ja jeszcze mówię, że poczekać.
Arbuzy, melony. W domu, bo my w domu.
Bo to też... Tak. Ale to też trzeba wziąć pod uwagę to, czy ktoś mieszka na wschodzie Polski, czy na zachodzie Polski.
No u nas jest ciepło.
No, żeby okazało się, że my je tu wysadzimy w domu, a ja nie mam szklarni podgrzewanej i nie będzie gdzie jej wsadzić. One pójdą, wiesz, długie do góry, a nie pójdą w, ko w korzeń.
Korzeń. <laughs> To było naprawdę śmieszne.
Dobra, teraz nie, teraz już daję talerz.
To nie, weź miseczki.
Miseczki wziąć?
Pewnie.
Dobra, no to...
Także mówcie, kiedy wysadzić arbuzy, bo mamy i żółtego, i zielonego.
Tak.
I mamy takie specjalne y, te, gdzie się wsadza nasionka. No te, wiesz co.
No wiem, to co kupiłeś na tym, na y, w Temu.
Tak. I tam będziesz sadzić. No, dobrze, że znalazłem kartę, bo tak Becia mnie tego.